Dobra, panowie, ja się odkuję, no naprawdę, spokojnie, no.
Dobra, kolego, przekręciłeś troszkę.
Teraz to się przeliczyłeś, od razu ci gadam.
No. Dobra, wychodzisz stąd.
No to się, spokojnie, to ci...
Zamykaj te. Dobra, zamykam te.
Ej, a, a mogę wyjść, panowie?
Czekaj, weź go wywal stąd.
Gościu, gościu. Czekaj, wypuścić go.
W, w, weź mnie.
Biorę go stąd. Zaraz go tu przeturlam w tym śniegu.
Dobra, panowie, ja wam, ej, ja wam oddam, spokojnie.
Przejmij go, przejmij go.
Ja wam oddam te pieniądze,
Chodź tutaj.
No.
spokojnie.
Chodź, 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 tu pod belę, pod belę.
Tak, tak. Słuchaj. Pod belę tam.
Ja oddam wam, ja oddam wam to, całe pieniądze ja wam oddam.
Raz.
Całą kasę ja wam oddam, spokojnie.
Słuchaj, kwestia teraz jest taka.
Słuchaj, gnojku.
Ja nie wątpię, nie wątpię.
Ja się, ja się odkuję,
Słuchaj, gnojku.
Podpisuj.
naprawdę ja się odkuję.
Podpisuj teraz ten papier,
Gnojku, ty myślisz, że skidy za darmo.
A co tu, co to?
co żeś obiecał na tą chałupę. Podpisuj to.
Dobra, a przeczytać mogę?
Czekaj, celuję do niego, jak nie podpiszę w ciągu trzydziestu sekund.
No to czytaj. Celuj.
Hmm. Ale że, no, wszystko wam oddać.
Daj mu przeczytać.
dwadzieścia.
Ale że wszystko wam oddać, panowie.
piętnaście.
Pa, panowie, no a wszystko?
piętnaście.
To się, może chociaż coś mi zostawcie.
dziesięć.
Zosta Dobra, podpisuję,
dziewięć.
Nic nie zostaje.
podpisuję, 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 podpisuję.
Pola tak samo.
Dobra, podpisałem.
Wszystko idzie.
Po proszę, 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 trzymaj, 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 podpisałem.
sześć.
Ale chociaż trochę mi...
Zmieściłeś się.
Mercedes zostaje tutaj, od razu mówię.
Ale chociaż, chociaż...
Mercedes tutaj zostaje, gościu.
Jak Mer... A dlaczego Mercedes zostaje?
E, teraz tak. E...
A co? Nie podoba ci się coś?
Co, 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 co?
To też
Nie, dobra, dobra,
Nie podoba ci się coś, ty?
daj po mnie pół miliona.
dobra, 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 zostaje, zostaje,
Nie podoba ci się coś?
Może, a może pół miliona w organach chcesz oddać, co?
zostaje, zostaje. Zostaje, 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 Mercedes zostaje dla was.
Ty, a, a może, a, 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 a może ze dwie kulki?
Yy... Trzymaj, trzymaj kluczyki, trzymaj kluczyki. Trzymaj.
Dobra, daj, yy,
Wiesz ile, wiesz ile warte jest twoje życie?
Mm. Wiem, dużo.
yy, słuchaj, a,
Nie,
Mm, panowie, naprawdę, no
a, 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 poczekaj, poczekaj,
wiesz ile?
proszę.
a, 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 a może chcesz, a, mo, a, a, słuchaj, a może chcesz pożyczyć od nas sto tysięcy zagrać jeszcze?
Dużo jest warte, dużo jest warte, panowie. Nie, nie.
No, a, ale możesz się odkuć zawsze.
<laughs>
Nie, dobra, dawaj.
Słuchaj, od razu tutaj mówię tak. W tym momencie jesteś wypisany z grupy V I P i masz zablokowany dostęp do kasyna.
Zaraz.
Ale ja nie mogę tych pieniędzy jakoś wam zwrócić w przeciągu tygodnia, miesiąca.
Jeszcze raz. Jeszcze raz tu przyjdziesz.
Możesz. Pół miliona i tak, jak sprzedamy twoją chałupę, sprzedamy twoje y, pola, maszyny, pół miliona jeszcze wisisz.
Pół bańki.
Jak pola? Tam nic nie było o polach.
Pół bańki, były pola.
No to podpisuj teraz tu o polach.
Podpisuj, dawaj, raz, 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 raz.
Panowie, ale ja nie mam pól, ja nie mam pól przecież.
Pod, podpisujesz czy nie?
Dziesięć.
Ja nie mam pól.
Jedno pole masz. To twoje pole?
To nie jest moje, to jest dzierżawe pole wzięte.
Nie, ty, on gada, że dzierżawa, to dobre.
Dobra. Dobra.
To jest dzierżawe pole, to nie jest moje pole.
A ty, Seacik też idzie.
Dziesięć, dziewięć, osiem,
Dobra, dobra, do, do widzenia.
E, stój tutaj.
A myślałem, że odliczacie, że mam uciekać.
siedem.
Co mam robić?
Pierdalać mi stąd!
Przeproś.
Już.
Pięć, cztery,
Przeproś.
Już.
trzy, dwa, jeden.
Eee, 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 eee.
Strzelaj!
Dobra, dobra, dobra. <laughs> Sorry. Komornik dom mi zabierze. Co ja powiem? Co ja powiem Jarkowi i Janinie? Co ja mam im powiedzieć? To nieważne, co ja im powiem, gdzie ja będę mieszkać teraz. Ja, Janina mówiła, że tak to się wszystko skończy. Janina mi mówiła, że tak to się skończy, no. Się nie posłuchałem. Dom mi zabiorą. Sa samocho... samocho... ciągniki. Napiszcie w komentarzu, co ja mam teraz zrobić, widzowie. Proszę was, tro... <laughs> napiszcie mi, bo... Ja nie, ja do mnie to jeszcze nie dochodzi, dlatego jestem, może nie jestem aż tak roztrzęsiony, ja...
Ja się... Ja się boję, czekajcie, jedzie. Autobus jedzie. Dobra, panie. Stój pan, stój pan, panie. Zatrzymaj się, tutaj. Tutaj, zatrzymaj się, człowieku, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Zatrzyma się pan, zatrzyma się pan. Zatrzyma się pan. Ja do kolonii, do centrum.
Słucham?
Do centrum, do kolonii mogę? Mogę wsiąść?
Dobra, siadaj, gościu.
Dobra, witam.
Bilet, e, e, e.
A mogę bez... Nie mam pieniędzy, ja nie mam pieniędzy.
Y, wa-
Proszę pana, ja do domu skoczę w, do... w domu ostatnio jeszcze.
na własną odpowiedzialność.
Osze... Oszczędności mam. Dom mi zabrali, komornik mi dom zabierze, samochody, ciągniki, proszę pana, wszystko mi zabierali. Przed sekundą, wszyściutko.
Proszę pana, ale gdzie?
Ja mam jeszcze... No nigdzie pan nie pytał, no dobra, okej. Chciałem myślałem, że pan chce...
Proszę pana,
Chciałem, że pan chce porozmawiać trochę o życiu.
bilety tam się z tyłu kupuje.
Ale nie mam pieniędzy.
Czy ma pan już?
Ja do domu...
Ma pan bilet, tak?
Mam bilet, mam.
A, no to jak pan ma, to nie trzeba kupować. No spokojnie.
Mam bilet, mam. Więc się pan nie przejmuje tym wszystkim, nie? Yy...
Spokojnie, pan się nie, nie przejmuje, jak pan ma to.
No, a jak tam życie u pana, jak życie jak u pana mija?
Dobrze, dobrze, dobrze.
O, tu kolejny ten.
O kur... O ja pierdzielę, będzie sprawdzanie biletu.
Dzień dobry, bry, bry, bry.
Dobry.
Yy, dzień dobry, bry, bry.
Dzień dobry, kanar.
Yy, wypraszam sobie.
Sprawdza pan akurat teraz jednego tego gościa, wiozę, to długo nie zajdzie.
Yy, yy, panie kierowco, zamykamy drzwi. Zamykamy drzwi, drzwi, drzwi.
Zamykamy.
Dlaczego mnie spotyka?
Yy, blokujemy kasowniki, ki, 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 ki.
Zawsze mnie tu musi spotkać, kurde. Dzień dobry.
Yy, dzień dobry, bry, bry, bry.
Dzień dobry, ja w telefonie mam.
Yy, sprawdzamy bileciki, ki, ki, ki.
Bilet w telefonie mam. Ja mam w telefonie mam bilet.
Yy, pokażę pa, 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 pan.
W aplikacji banku. To tu zasięgu nie mam, nie mogę aplikacji odpalić.
Yy, to wyjdźmy na podwórko, ko, ko, ko.
No dobra, ale no dobra, to wysiądźmy.
Wyjdźmy na podwórko, ko, ko.
Eee, czeka pan.
Yy, proszę pokazać.
Zasięg. O, nie ma, nie ma zasięgu, wie pan, tu nie ma zasięgu. Eee, no ja chciałbym panu pokazać.
No to...
Zobaczy pan, że tu się kółko, kółko się ładuje i...
No to wie pa, pan. No to wie pa, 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 pan.
Kółko się ładuje, proszę pana.
Ale to trze, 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 trzeba sobie zapisywać.
O! Jest napisane, brak połączenia z internetem, przejdź do ustawień telefonu, aby sprawdzić dostępność połączenia z siecią.
Gale. No to proszę, pro, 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 proszę pana, albo sobie trze, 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 trzeba drukować, albo po, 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 po galerii
Dobra. Mhm. Już pan jedzie, już pan jedzie?
zrobić.
No
Proszę pana, puści mnie
Yy,
sprawdza, niech pan...
pan już dzisiaj.
pro,
Już dzisiaj pan puści.
Ja mam obowiązek, ja mam obowiązek się zatrzymać.
proszę pana, ja na, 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 ja nakła, na, nakładam na pana dzisiaj mandat czterysta złotych.
Dzisiaj pan puści, pro... Proszę, puści.
Proszę imię, imię, imię nazwisko.
Puści mnie pan dzisiaj, proszę, błagam. Ja mam komornika, mam, dom mi zabiorą, dom mi zabier...
Proszę imię, imię, imię nazwisko. Imię na, na nazwisko.
<laughs> Komornika mam, dom mi zabierają samochody i maszyny, wszystko.
I, imię na, na, na nazwisko, bo zadzwonię za chwilę na, na, na policję.
Panie Kanarze, dzwonić na policję?
Gdzie już Boża główka?
Już boże, że, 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 żabówka.
Kurde, zawsze mnie musi spotkać jakieś cholerstwo.
Panie kanarze, zadzwonić na policję?
Czte, nie, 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 wszystko po, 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 pod kontrolą.
Ja pierdzielę.
czterysta pięćdziesiąt pięć złotych.
A miało być czterysta, miało być czterysta złotych.
Yy, czterysta pięćdziesiąt
No proszę pana, no puści pan.
Za chwilę zamykam drzwi i jadę, bo mnie te,
pięć.
Dobra.
terminy gonią.
Dobra, już mogę jechać?
Proszę, man, ma, mam, mandacik.
Dobra, na razie. Czeka, o, się wcisnąłem. Dobra, jedzie pan, bo nie podpisa... Jedzie pan.
Ale pan zarobił.
Szero, sz, sz, szeroka droga.
Widzę. Ja niech...
A przepraszam, mandat, y, kupił pan y, bilet?
No mandat już dostałem, to jedziemy.
No ale jak pan będzie bez biletu jechał?
No już mandat zapłaciłem, jedź pan. Mnie nie wkur...
Tam ka, ka, kanar na, na, na następnym przy, przy przystanku.
Panie.
Niemożliwe, żeby dwóch kanarów stało. Panie komornika, mam dom, samochody, ciągniki, wszystko mi zabierają.
Proszę pana, nie jeden takie bajki mi pierdzielił.
No to ci...
Ja jestem tylko kierowcą. To pana obowiązek, żeby, proszę pana...
No ja wiem, no toć wiem. Ale jak mandatu nie podpisałem, to co?
To pana obowiązek, żeby kupić, proszę pana, bilet.
Dobra, pan kierowca tylko jest, nie kanarem.
Nie jestem kierowcą, a mnie to koło dupy lata.
A jak... A jak nie podpisałem mandatu, to co?
Proszę pana, to będzie pan miał wizytę w sądzie na pewno.
Nie, no nie mają mojego podpisu, to chce ktoś mógł wypisać i tak o. Tylko nie? To ci chyba.
Proszę pana, nie cwaniakuje pan, bo ja nie jestem twoim kolegą.
Ciekawe, czy jakby pan przegrał cały, cały swój majątek, czy pan by nie kozakował.
No i dobrze, panie, jak jesteś pan idiota, to pan żeś przegrał i tyle panu powiem.
No, sam żeś ty idiota za, ko za kolaku. To ci już jedź do przystanku.
Wysiadaj raz! Wysiadaj stąd!
Do przy... Podwieź do przystanku. Już nie...
Przeproś!
Przepraszam, już nie bądź ham. To po...
Ja się z takimi nie będę patyczkował gówniarza, gówniarzerią taką.
To po co takie obelgi? No. No.
Bo ja z gówniarzerią się patyczkować...
Po co się... To, to po co takie głupie, głupie gadanie? Że nie takie bajki pisał.
Bo ja z gówniarzerią się... Bo ja z gówniarzerią się patyczkować nie będę.
No. Dobra, zatrzymuj się.
Poczekaj, drzwi trzeba otworzyć.
No, do widzenia, żeś ma, pan masz więcej łysiny niż włosów.
Spierty chamie.
No. Poszedł. Machudro. O, nie, nie wiem, jak mam teraz sobie nie, nie powiedzieć Jar Jarkowi, co ja im powiem, no. Że przegrałem wszystko w kasynie, cały dom. Przecież te pole to Jarek mi dał pod ten dom. Że oni mi zatłuką, zatłuką mnie. Dobry!
Dzień dobry, Bogusław Komarzewski. Ja przepraszam pana.
Ja już nie chcę się z ludźmi się rozmawiać.
Proszę pana, przepraszam, proszę otworzyć, bo jeżeli nie będę musiał zadzwonić po ochronę albo obstawę policji.
Jaką ochronę? Co się... O co chodzi?
Proszę pana, chodzi o licytację komorniczą te, tego budynku oraz y, zawartości y, tej działki, czyli maszyn, pojazdów, y, ewentualnych zwierząt i tak dalej.
Już teraz?
Bogusław Tomaszewski, jeszcze raz komornik sądowy, tak zostałem na, nasłany tutaj.
Przed chwilą podpisałem to, tak szybko wydziała ta?
Tutaj są dodatkowe opłaty i w ogóle tu jest termin ekspres, że tak powiem.
I co teraz?
Bogusław Tomaszewski, komornik sądowniczy.
Co teraz, panie? Co teraz ja mam zrobić?
Jeszcze raz się przed... Proszę pana. Proszę ze mną chodzić, ja będę chodził wszędzie, naklejał naklejki. Zaraz przyjdzie, przyjedzie mój asystent.
Może być bez naklejek, żeby sąsiedzi nie widzieli?
On... Zaraz przyjedzie tutaj mój asystent, gdyż musiał się wrócić po pewne e, papierologie, że tak powiem, bo pani sekretarka jeszcze nie, nie, nie dodrukowała.
Dobra.
E, proszę pana, jeszcze raz się przedstawię, Bo, Bogu, Bogusław, Bogu, Bogusław Komarzewski.
Chodź już pan, wchodź, to już wiem, Bogusław Linda, wiem. Bogusław Linda, wchodź pan.
Proszę pana, nie od razu, że wchodzi czy coś. Ja najpierw muszę obejrzeć metraż działki, ja najpierw muszę zobaczyć zawartość na niej, od razu panu mówię.
Czy ja muszę tutaj być przy tym?
Tak jak najbardziej, bo będzie musiał pan podpisać papier. I musi pan mi udostępnić tutaj wejście do budynków wszystkich, musi...
Wchodź. Wchodź, ja już nie chcę tu.
Proszę pana, najpierw musimy ogarnąć to, co jest na zewnątrz, tak?
No to ogarniaj, człowieku, ogarniaj.
Dobrze, ja tutaj będę takie przybliżone wartości dla pana tutaj naliczał. Także tak, na działkę proszę pozwolić przejść mi się, ale proszę opuścić pojazd. Proszę pana, chce pan utrudniać działalności?
A błagam, błagam, trzydziestkę, trzy P K, proszę, trzy P K tylko mi zostawcie.
Proszę, proszę pana.
Panowie, ja trzy P K, ja trzy P K, ja...
Proszę pana, chce pan utrudniać? Proszę pan...
A ile muszę, ile muszę za, zapłacić za tego trzy P K?
Dobrze, dzwonię po posiłki.
Żebyście tego nie zabierali.
Halo, Kazimiera? Kazimiera, podeślij mi tutaj e, patrol policji, bo pan stawia e, utrudnienia.
Nie wytrzymam. Nie wytrzymam.
Proszę pana, pani, pani sekretarka Kazimiera się pyta, czy pan jeszcze będzie stawiał opory.
Proszę pana, ile mam zapłacić za trzy P K? Nie, nie, nie będę oporów stawiał. Ile mam zapłacić, żebyście trzy P K nie zabierali?
Kazi Kazimierko, to na razie się możesz wstrzymać, jeśli chcesz. Dobra.
Jada, jakby się zestrał gacie. Dobra, panie, ile mam, ile z tego trzy P K mam zapłacić, żeby żebyście nie zabierali go?
O, jest już mój asystent, także zaczynamy. Proszę pana, ja bym chciał, ja bym chciał, proszę pana, żeby na razie pan nie
Dzień dobry.
Ile za trzy P K mam zapłacić, żebyście mi nie zabierali go?
dyskutował.
Dzień dobry.
E, cześć, słuchaj.
Dzień dobry, pan Dziejuś Boża Główka.
Tak, za trzy P K ile? Wszystko, bierz ta wszystko, trzy P K
Dzień dobry, komornik.
Dobrze, proszę pana, czy pan przestanie
zostaw ta.
Komornik do pana.
dyskutować na chwilkę? Mój asystent tutaj mi pomoże. Proszę bardzo, wejdźmy jeszcze raz, zacznijmy cały protokół od nowa. E, witam serdecznie, z tej strony Bogusław Komarzewski, komornik sądowy.
Dzień dobry. Dzień dobry.
E, mam zamiar teraz zacząć tutaj licytację komorniczą, czy...
To wchodzisz, chłopie, czy nie wchodzisz?
Proszę pana, ale proszę się uspokoić, ja rozumiem, że mogą,
Proszę się uspokoić,
Bo mnie nerwy
że mogą
proszę bez nerwa, bo teraz jest
noszą, mnie nerwy noszą.
towarzyszyć panu nerwy, ale sytuacja musi się odbyć i tak.
bardzo, teraz jest pan bardzo nerwowa. Proszę uspokoić nerwa.
Proszę pana, sytuacja musi odbyć się tak czy siak. Proszę pomóc, pozwolić mi prowadzić te czynności, które...
To się nie dzieje, to się nie dzieje, widzowie, to się nie dzieje, to jest sen. Ja się uszczypnę.
Proszę pana, pan jest, proszę pana, pan jest rolnikiem, pan na przykład ora pola albo coś. Ja panu nie przeszkadzam, tym mógłby pan nie przeszkadzać mi w mojej pracy?
Dobra, rób pan, nie gadaj tyle, rób pan.
Dobrze, więc zacznijmy licytację komorniczą tutaj. Yy, chodź, chodź Kazik, podejdziemy, zobaczymy.
E, moje nazwisko Bączek, witam pana. Będę pomagał tutaj.
A imię? Jak ma pan na imię?
Sławomir.
E, dobrze, zobacz, zobaczmy najpierw.
Fajnie pan się nazywa.
So, zobaczmy najpierw tak, może co, zaczniemy.
No i będziemy razem tutaj przeprowadzać.
Wiesz co, najpierw Sławomirze Kaziku, możemy byśmy tutaj zaczęli od wyliczenia kosztu tej działki.
Myślę, że tak. Myślę od maszyn rolniczych.
Od działeczki. Zac- nie, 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 może, może maszynki za chwilkę, weź, przejdźmy się
Boże święty.
Dobrze.
Boże święty,
tutaj po tej działeczce.
O, widzę tu jakiś budynek gospodarczy,
Boże święty.
Ty, wiesz co, weź,
Jest kurnik.
prawdopodobnie.
weź na te, Sław, Sławku, może na te lampki, ile myślisz taka jedna lampka może
Kurnik.
Ja myślę liczyć
kosztować?
Pięć stów.
um, po stówce.
To co, doli... doliczamy to do kosztu działki, co?
Pięć stów lampa!
Albo wiesz co, pominiemy to.
Panie, pięć stów ta lampa
Pominiemy to.
Pominiemy te lampy.
kosztuje.
Do ogółu później się jakby to dopiszę.
Dodamy, tak, tam się, się doda ze dwa tysiące.
E, charakter.
Co Tomasz Gomoro?
Myślisz, ile ta, ta działka może być warta, yy, Sławomirku?
E, wiesz co? Musiałbym przejść się pod chałupie, zobaczyć, jak dom wygląda, wiesz?
Ale nie, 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 dom, dom oddzielnie. Damy jakby
To się nie dzieje, widzowie, to się nie
E, słuchaj,
kosztorys.
dzieje.
e, wiesz, ty, ty się specjalizujesz w działkach, ja bardziej w nieruchomościach, więc może tutaj ty sam
Wiesz co, ja, ja za
Widzowie, to
spojrz tego
tą, ja za tą działkę...
się nie dzieje. To jest niemożliwe, że przecież mnie to spotkało.
Ja, ja później ocenię e, e, dom,
Zobacz, bo też płot, popatrz, że
Ja nie wytrzymam, ja nie
jak wyjdziemy, dobra?
płot, tak, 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 bo ty jesteś specjalistą właśnie od budowli.
wytrzymam.
Ja tą działkę, w, ja tą działkę wyceniłbym na dwieście trzydzieści siedem tysięcy pięćset brutto.
Oni gadają, jakby się w gacie zesrali. O Boże. Tak mało?
Ale e, razem z budynkiem gospodarczym, z tym e, tutaj kurnikiem, co jest?
Yy, nie, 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 pomijając budynek gospodarczy, z racji na to, że też zobacz, że tutaj jest niepełne ogrodzenie, teren jest niewyrównany, więc jest nieprzyjazny ludziom.
Mhm. Tak, ile? dwieście siedem ile?
dwieście, nie, wiesz co, ja myślę dwieście, dwieście trzydzieści siedem pięćset brutto byśmy
Z pół miliona najmniej.
dwieście trzydzieści siedem, tak?
dali.
Pół miliona najmniej, chłopie.
Samą, samą działkę gruntową jakby. Wiesz
Proszę
Dobra, człowieku, to jest
co,
pana, to
pół miliona najmniej, no.
dobrze, to poczekaj.
jest, ale, proszę pana, to jest sama działka gruntowa, zaraz będziemy doliczać budynki
Ja naklejam tutaj naklejkę.
Do działka.
gospodarcze.
Ja, ja, nakle, ja naklejam tutaj naklejkę, Sławomirku, na ten śnieg. Proszę pana, proszę podpisać tutaj pierwszy protokół mi. dwieście trzydzieści siedem pięćset tysięcy, dwieście trzydzieści siedem, dwieście trzydzieści siedem tysięcy pięćset złotych brutto, tak jest.
Proszę.
Panie Sławomirku, może byś ocenił, zobacz tutaj te, dla, kur, dla kuropactwa budynek chyba
O Jezu.
Jasne, jasne.
tutaj jest.
Dwadzieścia tysięcy.
Tak kuropactwo będziemy <laughs> O, jak super.
Jakie kuropactwo? To jest drób.
No i wiesz, ja, ja Sławomirku nie będę
Wiesz co?
Było się umyć.
wchodził, bo ja kupiłem nowy garnitur.
Wiesz co? Śmieszne te są tacy duży.
No to jest, ja to ci powiem, ja to, Sławomirku, aż wejdę ci coś powiem.
I co ja mam powiedzieć, widzowie? Co ja mam im powiedzieć?
Ja, ja to się, ja...
Umiem widzieć ten strach w ich oczach.
Skurwys.
Te, te mordy, te łzy w oczach, ja to powiem tobie, uwielbiam,
Zamknij to
A te kurki jak
Sławomirku.
polską mordę.
wybijemy, czy jak?
Yy, wiesz co, kurek nie doliczamy, bo to są tylko chwasty.
A co nie doliczamy?
I tak
To jest tylko
trzydzieści kurów.
będzie, i tak sam wiesz, jak to teraz będzie wyglądało.
Doliczamy
Ktoś tu,
Pewnie, że
trzydzieści kurów tam jest.
ktoś tu, ktoś tu na pewno przyjedzie, zagoni ich tylko tutaj do środka, gazu wpuszczą, kury zdechną. Tak to będzie wyglądało.
Aha, to super, super podejście panowej mata.
to najbardziej uwielbiam.
No.
<laughs> Dobra.
Dobra, wiesz co, Sławomirku, co?
Na ile wycenić? Wiesz co?
Prze, przecho- przechodzimy do chałupki, może na, na koniec sobie zostawimy pojazdy.
Sądzę... Son... Son... Nie. Sądzę ten kurnik bym wycenił na dwadzieścia tysięcy.
Dobra, dom, dom teraz pa... Dom pa, państwa wycen, wyceniaj ta dom teraz.
dwadzieścia tysięcy? Ale brutto, tak?
Dobrze, przejdźmy do domu.
Już brutto?
Brutto, brutto, przejdźmy do,
Netto,
Dobrze.
do, do, do domu.
netto.
E, Okej, dom w takim stanie opłakanym patrzę.
Dobra, ja muszę chwilę przemyśleć wszystko, panowie, tu mie mieszta wszystko, róbta, nie?
Dobrze.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, trzy P K, trzy P K, trzeba ocalić.
Chodź, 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 chodź.
Uff. Może nie widzieli, może nie widzieli.
Ej, kolego!
Proszę pana, jeżeli pan odjedzie tym ciągnikiem, będę musiał zawiadomić policję.
Dzwoń po policję! Dzwoń po policję! Natychmiast dzwoń po policję!
Kazimierko, Kazimierko, halo, dzwoń, dzwoń po patrol policji.
Dobra, dzwoń po policję. Stoi pan tutaj, dzwonimy po policję, zaraz będzie patrol.
E, osoba ucieka.
Dlaczego mnie to spotyka? Dlaczego mnie to spotyka? Bo ja tego trzy P K wszystko muszę wziąć, ale nie trzy P K, panowie, nie trzy P K. Ja zapłacę wam, żebyście tego nie
E, dobra.
Proszę pana,
brali.
Dobra.
Ja wam zapłacę, żebyście tego nie brali.
zaraz zobaczymy, jak cenowo wyjdzie wszystko. Jak nam tutaj pokryją koszta, to
Proszę was. Bo pan mówi, że trzy P K zabieracie też.
Jak pokryją koszta, proszę pana, to zostawimy ten ciągnik, ale bez numerów, okej?
Dobra, dobra.
Bo jeżeli pan będzie robić numery, to będziemy musieli pan, po policję.
Dobra, idziemy do domu. Idę do domu. Myślałem, że pan...
Idzie pan z nami.
Przed chwilą pan mówi, że trzy P K też zabiera ta.
nie wiemy, jak wyjdą wszystkie koszta, proszę
Proszę pana.
O
pana.
Yy, ja muszę zobaczyć wszystkie.
Boże.
Tutaj jest garaż, mam rozumieć.
Ja nie wytrzymam tutaj. Jest garaż,
O,
Ja zamknę, bo tu
tak.
motocykl.
zimno leci. Ale wiesz co, motocykle, motocykle zostawimy na za chwilkę, wiesz?
Jeden mój, drugi kolegi.
Na razie byś ocenił tutaj sprzęty.
Yy, dobrze, tutaj patrzę, jeden pokój syp sypialnia.
Tak,
A
Pewnie tak.
sypialnia.
naklejki, naklejki będziesz przyklejał na wszystkie meble, czy po prostu na cały budynek?
Coś na wejście można.
Ogólnikowo myślę. O, tu patrzę jakiś pokój
Tak? Dobrze.
Stanowisko gierniczy, tak, ja tu siedzę i live'y widzom robię.
gierniczy.
O tak o siedzę, o tak o...
O, dobrze, to na, ja naklejam od razu na laptopa.
O. Widzowie, nie będzie live'ów już.
pięćset złotych na laptopa
Dobra,
Widzowie, nie piszcie, nie
naklejam.
przejdźmy do salonu.
będzie już live'ów na odcinkach, już nie będzie live'ów na odcinkach.
Papiery już mamy od tego domu. O proszę, lodóweczka z lodem, z piciem, wszystko jest.
Tak, jest.
Patrzę, się powodzi.
No,
No to
<laughs> Będzie z czego
fajna.
myślę, że za taką, za taką lodóweczkę nawet osiemset złotych możemy tutaj
spłacać.
Tak mało?
Dobra, to przykleję.
wystawić.
Boże święty, Boże święty, ja jestem idiotą, po co, dlaczego ja się Janiny nie posłuchałem, widzowie, i was?
Dobra, e, słuchaj, e, kochany. E, teraz tak. E, ten dom wyceniam na, powiem wprost.
No, standard jest wysoki.
Ile myślisz?
No nie, no nie.
Ile myślisz? dwieście, dwieście pięćdziesiąt jakoś będzie?
Tak, my, myślisz, że tyle starczy?
Tak mało? Tak mało?
Myślisz, myślisz więcej? dwieście pięćdziesiąt czy więcej wycenisz?
Znaczy, ja może myślałem, żeby troszkę urwać, ale ty może bardziej się znasz.
Jak urwać? Jak urwać? Przecież dom jest dużo więcej warty.
To co, dwieście zrobimy, prawda?
To mego te sto osiemdziesiąt.
No wy skur... Jak dwieście tysięcy to jest dużo więcej warty.
Proszę pana, czy pan przejawia teraz jakąś agresję?
Przecież dom jest dużo więcej warty.
Nie wiem, czy nie wezwać policji.
Proszę pana, jeżeli, jeżeli pan, to ja zaraz do Kazimierki zadzwonię.
Dobra, zróbmy dwieście.
Dobra, licz pan dalej.
Niech za naszą dobra, dwieście, niech będzie.
No dobrze, tylko ja, no dobrze.
Dobroć. A nie było dwieście pięćdziesiąt przed chwilą?
dwieście.
Okej.
Dobra, to, to cenimy te, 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 B M W to jest moje, kolego.
To B M W. A. Okej.
O, jaki pazerny, proszę.
E, to, to chyba zepsuty, jak maska otwarte.
Otwarta, bo patrzyłem.
To,
E, dobra,
Pokażę panu.
wiesz co, wiesz
Zobacz pan.
za niego ile?
co?
Ja myślę, nie, co ty,
dwadzieścia?
Jeździ, hamuje.
ja myślę, że więcej jak piętnaście, Sławomirze, nie możemy tutaj dawać.
Myślisz?
Tak, ja to myślę, że tutaj, wiesz, to jest stary
No jak?
No.
sprzęt, tak, pordzewiały. Ja nawet bym y, skłonił, wiesz co, ja przyklejam trzynaście pięćset.
Przyklej trzynaście pięćset.
Zobacz, ta panowie chodzą, dajcie z piętnastaka.
No. A za tego, co to jest pokemoństwo straszne takie?
Tu jakiś chyba
Massey
Weź,
trzydziestka
Ferguson.
Sławomirze.
Ursus.
sto osiemdziesiąt osiem.
Ursus to jest? A to Ursus to stare sprzęty, wiesz co?
Massey Ferguson sto osiemdziesiąt osiem model.
Sławomirze, przyklejaj tu
Ty,
To nie jest Ursus,
osiem
to, to nie
ty
tysięcy.
Ursus, to nie markowy, to jakiś Massey Ferguson, to za to to wiesz, ile bym dał?
psychopatko.
No.
Ósemkę.
No to ósemkę przyklejaj, no tak jak mówię, no.
Słucham? No to sobie wejdź teraz, człowieku, na internet, zobacz, ile taki kosztuje.
Ale proszę pana, czy pan robi agresję?
Gadasz, by się w gacie zesrał.
Czy pan robi...
Słucham?
Panie czekoladkowy.
Kazimierko? Halo? Kazimierko, dzwoń e, na sto dwanaście, tak, mamy agresora.
To se dzwoń. Se dzwoń.
Mamy agresora, nie jesteśmy w stanie prowadzić czynności komorniczych, sądowych.
Dobra, kończymy już tutaj to czy nie?
Nie, bo jeszcze są tutaj pojazdy. Chodź, zapraszam ciebie, Sławomirze. Y, ile tak?
No to ile po...
Ile, to, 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 to jest chyba Yamaha.
No to po dwa tysiące jeden.
No to
Ile?
A nie, tu jeden to mówił, że kolegi.
pisz. To nic, pisz, dwa tysiące.
On z osiem tysięcy warty najmniej. Do, do piętnastu bym nawet się pokusił.
Sławomir, a wiesz, że mój syn ostatnio kupił takiego samego za trzydzieści siedem tysięcy?
No właśnie.
Ja powiem, ja powiem tobie,
Dobra, cicho. Może złożyć apelację w razie czego.
No złożę, złożę.
ja mu mówiłem, że on przepłaca.
Złożę, złożę, oczywiście.
I tak to ci nic nie da, bo my znowu przyjedziemy.
Jak najbardziej.
Ale proszę pana, tutaj na tym rewirze tylko my pracujemy.
O, to się wszystko nagrywa, to wszystko pójdzie na policję.
Tak? Na policję?
Na policję.
Dobrze. Kazimierko, dzwoń po patrol. Dzwoń, tak.
Dobra, ja se sam to zgłoszę. Dajcie mi papier pisać, chcę stąd wyjść.
Dobrze, to ile wyceniamy całość?
Yy, daj mu, wiesz co, za te pyskowanie to po półtoraku. Tu przyklejaj.
Dobra, już trudno, niech za nasze dobro. Całość ile?
Rób ta to szybciej.
Pół, pół miliona wyceniam?
Całość yy, działka tak ze wszystkim.
No, pół miliona wyceniam, czy jak to
No i,
Czy to jest
robimy?
i...
więcej, no sześćset tysięcy przecież. Ludzie!
Tak na
Działka dwieście
Dobra.
oko, wiesz?
siedemdziesiąt, dom dwieście, masz czterysta siedemdziesiąt, tutaj ciągniki już pięćset, tu ponad pięćset, dolicz na te lampy wszystko, kurnik dwadzieścia tysięcy, to już jest pięćset
Dobra, zaokrąglimy mu do sześciuset, co?
Dobra, do,
trzydzieści, człowieku.
I tak na plus wyjdziemy.
do, do sześciu stówek za, zaokrągli.
Ogrodzenie, ogrodzenie.
I tak po...
sześćset tysięcy, sześćset tysięcy będzie.
No.
Proszę pana, o, chciałbym jeszcze powiedzieć, że ma pan dwanaście godzin na wydostanie się stąd, gdyż jutro o godzinie, jutro o godzinie
Ja teraz idę. Trzymaj klucze.
Jutro już będzie...
dziewiątej następuje tutaj licytacja komornicza.
Dobra, trzymaj, trzymaj klucze i spierdzielaj. Na razie.
No, do widzenia.
Zabieraj to w pizdu.
E, proszę pana, poczeka pan chwilkę.
Znaj pan moją dobroć. Tak już po, po naszemu.
Dobra, żeby... Dobra, ta, najdobroć. Na razie.
Zabierz pan ten ciągnik stamtąd. Z tyłu ten.
A, trzypek, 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 przecież... Janina by mnie zatłukła.
Sławku, ja jadę.
Widzowie, przecież ja nie mogę powiedzieć Janinie Jarkowi, że...
Siadaj.
Wyjeżdżaj stąd i macie tu nie być.
Komuś z nich muszę...
Po rzeczy przyjdź, bo dwanaście godzin masz tylko i wypieprzasz stąd.
Jakie rzeczy, jak myślę, że to wszystko zabrali.
Przy... Gratulacje, dłużniku, gratulacje, przegrałeś cały swój dobytek, słyszałem twoją historię.
Zamknij mordę. No, zamknij mordę, łakudrańcu.
<laughs> Przegrałeś wszystko, gratulacje, dłużniku, przegrałeś cały swój dobytek.
Dobra, dobra, już, cicho siedź.
Będzie o tobie w mediach mówiono.
Wypad. No, żeby o tobie zaraz nie było mówiono, że uśmiercili kogoś na wsi. Czekajcie. Ja pójdę do Janiny. Powiem Janinie, że to... Ja nie mogę powiedzieć Jarkowi, to jest Jarka działka, ja nie mogę mu o tym powiedzieć. Znaczy będę musiał, no ale... Ja nie jestem na to gotowy wszystko, ale muszę powiedzieć Janinie po prostu o tym, że... Że tak wygląda sytuacja. Mam nadzieję, że Janina mnie przygarnie, no mówiła Janina, że, nie, że mnie nie będzie chciała przygarnąć, no mam nadzieję, że... Że ona mnie przygarnie, no ona jest dobra kobieta Boża. Że mnie jakoś spo, wspomoże, no nie finansowo oczywiście, ale... Ale dobrym słowem. Janina? Poczekaj, Janina, proszę. Czekaj, Janina, proszę, proszę, poczekaj.
O, Dziejuś, siemanko!
Poczekaj, Janina, błagam.
Co, patrzę, że tego Ursusika w łaski odkupiłeś.
Błagam.
No dobry sprzęcior.
Błagam.
Ale wiesz co, chcę ci po...
Błagam, pani Janino.
Słuchaj!
Usiądźmy, usiądźmy, bo ja zemdleję.
Ja tobie chcę powiedzieć, Dziejuś!
Pani Janino, nie! Ja muszę coś Janinie powiedzieć.
Dziejuś! Ja tobie chcę coś powiedzieć.
No.
Daj szufla. Piąteczka. Wiesz co?
Piąteczka, za co?
Nie... Ja wiedziałam, że ty jesteś dobry chłopak. Patrzę, że już dzisiaj więcej w domu jesteś i gości przyjmujesz. Cieszę się, że zostawiłeś te automaty w cholerę.
Pani Janino, to nie są goście. Pani Janino, ja muszę komuś to powiedzieć.
Cieszę się, Dziejuś.
To komornicy.
Jestem z ciebie dumna w cholerę.
To komornicy zabrali wszystko.
Co?
Ja muszę o tym komuś powiedzieć, że nie mam gdzie spać teraz, jest zima, pani Janino. Czy ja u, u, u krów będę spał?
Ja już proszę, powiedz, że ty kłamiesz, Dziejuś!
Zabrali wszystko mi, wszystko mi zabrali, trzy peka tylko zostawili, tylko trzy peka zostali, tylko trzy peka zostawili.
Dziejuś, powiedz! Powiedz, że ty kłamiesz, proszę, nie mów, że to prawda.
Nie, wszystko, wszystko, Jarek, pani Janino, pa, proszę, Jarek się nie może dowiedzieć, tylko niech Janina Jarkowi.
Nie okłamuj mnie, proszę. Powiedz, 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 że to...
O kurde, nie, nie mówię, Janina Jarkowi, Jarkowi nic nie mówimy, nic nie mówimy Jarkowi, nie, proszę, nie, nie mówi, nie mówi,
Powiedz, że to kłamstwo, proszę. Jarek! Jaruś, chodź tu, zobacz, posłuchaj, co się stało.
nie mówi Janina Jarkowi.
Przecież...
Ja zemdleję zaraz chyba. Słabo mi, słabo mi.
Jaruś, słuchaj, nie mówiłam tobie, nie mówiłam, że tak będzie.
A co się stało?
Matka Boska, tragedia narodowa, Szypek tylko został Jaruś, wszystko poszło.
Janina, źle się czujesz? Janina, czemu jesteś blada? Janina, cze- ej, czemu Janina jest, czemu Janina zemdlała, Dziejuś?
Ja nie wiem właśnie, co się Janina się źle mówi, że czuje. Się śniegu najadła chyba, żółtego.
Tak?
Pani Janino! Ej, pani Janino, pani Janino, halo!
Dziejuś! Czemu nie dzwoniłeś, że ona się źle czuje, ty?
Przed chwilą się źle poczułem, dopiero przyjechałem do Janiny.
Do szpitala, do szpitala, ładuj do samochodu, do szpitala jedziemy, szybko!
Dobra, dobra, dobra. Idzie, jeszcze. Za fraki ją. Za fraki. Siada. Siada Janina. O, teraz na kierowcę widzę, co się lepiej poczuła chyba.
Dziejuś, co się stało? Co ci, się źle poczuła?
Nie wiem. No źle się poczuła, ale...
To jest stara kobieta.
Nie wiem, o co chodzi. Pani Janino.
Ale byłeś u niej teraz długo?
Dobra. Yy...
Halo.
Do, do Dodge'a, do Dodge'a, bo to nas się nie zmieścimy we trójkę, do szpitala idziemy, do Dodge'a, do Dodge'a.
Dobra, no dobrze, dobrze. Dobra, ja pokieruję.
Dobra.
Szybko, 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 szybko.
Dziejuś, coś ty...
Ja nic, dopiero przyjechałem, jej no, z, z rąk mi się wylała, mówi, że ja się źle czuję.
Co, co?
I zemdlała.
Ja pier... A u ciebie wszystko okej?
Dobra, się...
Wszystko w porządku jest?
Tak, wszystko dobrze, siadaj na.
Nie grasz już?
Nie no, po ostatnim to już nie gram.
Na pewno nie grasz?
No nie gram, to ci nie gram, no do szpitala. I zawieźmy, no co ty, no myślisz, powiedziesz, uświadomiliście mi, że, że nie można grać, nie?
Ojej, to dobrze. Zmądrzałeś. Dziejuś, tak jak ci gadałem, widzisz? O kurde. Wystarczyło, widzisz, pewnie, żeby...
Nie, po ostatnim ja już, ja już mam dość tego grania, naprawdę.
Ale widzisz, wystarczyło, żebym pewnie ja z tobą pogadał.
No, no tak, no wystarczyło, ja już...
Bo Dziejuś, jakbyś przepieprzył cały swój dobytek, byśmy...
Nigdy do głowy mi nie... O, pani Janina wstała.
Byś...
Kochany Cipek, ja wiedziałam, że tak będzie, że nic nie dostaniesz, wszystko to idzie, cholera,
Co się stało? Co się... Co się...
Pani
Co, co jest?
ja
Janino, co się
Co jest?
mówiłam, że chciałam, że tak będzie.
stało? A co się, co się dzieje, pani Janino?
Ej, ej, znowu zemdlała.
Majaczy, majaczy, co się stało? Nie, może coś końcówkę Janiny?
Ja pierdzielę, jedziemy. Dziejuś, mówiłem ci, jak, jakbyś... Dobrze, że z tym skończyłeś, jakbyś, nie wiem...
Ja trzy pekiem podjechałem i dlatego ona tak zareagowała.
Ale jakbyś przepieprzył wszystko, to nie dość, żebym cię zatłukł, a po drugie już byśmy na pewno się nie przyjaźnili, bo kurde, pamiętasz, kto ci działkę dał na chałupę, pamiętasz?
No. Pamię pamiętam, pamiętam, już byśmy się nie przyjaźnili,
No. Dobrze, że
Dziejuś, ja tobie
mówisz?
zmądrzałeś, w porę zmądrzałeś.
mówiłam, ja ciebie tak prosiłam, żeby to się nic nie...
Co się... Co ona mówiła? Bo nie...
Że dała mi trzy pekę, że zmądrzałem, że trzy pekiem wyjechałem w końcu się przejechać.
A. No.
No bo jakby wszystko przegrał, byśmy się już nie, ko nie kolegowali, tak?
Całe szczęście dziejuś, stary, piątka. No.
Piątka.
I o to chodzi.
Dziejuś, ja tobie M T Z taniej sprzedałam, ja tobie Ursusa darmo dałam, Dziarłyk tobie dał
I nigdy więcej nie... Co, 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 co?
Dobra, da daj tam Janinę, Jarek, pogadamy.
książkę po cenie.
Idź ją zaprowadź.
Janina, chodź, wyciągam cię. Chodź tu.
Ja zaparkuję w tym czasie.
Dobra, chodź do szpitala. Ochrona! Lekarza, lekarza, szybko lekarza jej trzeba, lekarza!